Hejka, tutaj Wiki Wiki Króliczek. No i ja już nie przedłużam i zostawicie łapki w górę ze subskrypcją. No ja już nie przedłużam i zaczynam filmik. O Boże. Muszę dzisiaj chyba Bożenkę na kawę zaprosić, bo po prostu mi się tak nudzi. A familina idzie do szkoły. A familia idzie do szkoły. Ja do szkoły nie idę. Ty do pracy. Akurat. Pasuje mi nawet. Familin, familik. Pracuj, spakuj się do tej pracy i czy sobie garnitur kupiłeś? Ja się ciebie pytam. Czy sobie nie kupiłeś garnitur? Kupiłem. Pa. Dobra, już teraz weźmiemy. Tutaj nie. Tutaj kubek akurat leci tu. Jakby co, to Anastazja będzie już większa. Więc okej. Dla Anastazji. Okej. Ten talerz idzie tu, bo nie ma mężusia. Dobra, Poli jak zwykle kanapkę do szkoły, bo zostawiła ostatnią śniadaniówkę w szkole. Kanapkę tu. O, no tak, Pola jeszcze pomidora lubi dołożonego. Ja też. Ona lubi tego pomidora po mamie dołożonego. Bo ja też lubię. Dzisiaj Pola śniadania nie będzie jeść. Anastazja idzie do przedszkola. Okej, a ja w domu co? Pójdę do swojej pierwszej pracy. Bo ja mam dopiero 20 ileś lat. A tak to Anastazja. Ono tak pomidora. Okej, już jest pomidor. To będzie dla mnie na śniadanko. Poza tym Anastazja też to po mnie odziedziczyła, że lubi pomidora. Dobra, Anastazji już dam na stół. Sobie też. No i teraz akurat też Polin. Pola zje z nami teraz akurat śniadanie też. Więc ta lemoniada jest za słodka, więc trochę do niej wody dolejemy. Albo nie, dzisiaj Pola idzie do szkoły, to i tak będzie tylko wodę pić, bo w bidonie. A ja herbaty, tak jak zawsze, sobie nalewam.
Okej, już jest zrobione. To idę budzić familin. No tak, bo dzisiaj nie idę z Anastazją, bo są chore, bo Pola ma złamaną nogę, Anastazja jest chora, okej. Dobra, to idę obudzić na początek Polę. Pola, o Jezus, jak mnie ta noga boli, bo masz ją złamaną. Czy ty nie pamiętasz? A no tak, złamana noga, zapomniałam. Mam ci pomóc się ubrać, bym poprosiła. Dzisiaj zostaję w domu? Tak, dzisiaj idziemy do lekarza sprawdzić, czy twoja nóżka już jest zdrowa. Okej. Tylko czy mogę się umalować? Możesz. Czy ja ci powiedziałam, że ty nie możesz się malować? No, chyba powiedziałaś. To było, kiedy miałaś 4 lata, Pola. A chodzisz teraz do już chyba prawie 6. klaski. Drugiej. Dobrze, że to są kosmetyki dla dzieci. I tak mi się podobają. Oksy tutaj. Oksy, oksy, oksy. Idziemy budzić Anastazję. Tak. A Lilka? Ja się tutaj z Lilką mama pobawię. Lilka! Jeśli nie możesz niej nawet piłki rzucić. Jedną kulę odłożę, to rzucę. Tylko postaw ją blisko siebie tą kulę. Anastazja. Mama. Oj, Anastazja, Anastazja. Zobaczymy. Anastazja musi mieć, tak, bo Anastazja ma astmę. Pola, idziemy za chwilę do lekarza. Dobra. Anastazja, chodź. Lepiej miej to na buzi, niech Anastazja lepiej ma to na buzi, bo Anastazja ma astmę. No i za chwilę będzie pewnie, że Anastazja ma większą astmę i większą, bo tak było przy urodzeniu. Mama leżała prawie 8 dni w szpitalu.
4 dokładnie, tyle ile z tobą. Poza tym tylko powiem jedno, że tobie dali dyszkę, a no dyszkę za oddychanie i tak dalej, a Anastazji dali 4, bo Anastazja miała właśnie problem z oddychaniem. No to idziemy do lekarza. Okej, bierz numerek. Numerek 4 mamy, więc czekamy. Poczytam sobie gazetkę. Numer 3. Zapraszam numer 4. Okej, to my jesteśmy. Pola, Anastazja, chodźcie. Dzień dobry, my jesteśmy numer 4. Już chyba panią widzę tutaj właśnie czwarty raz. No, córka złamała nogę, a córka się przed chwilą urodziła, i ma astmę, więc papa, panie Janie. Tak, panie Janie. Okej, tutaj jest takie... Anastazja, mam ci coś kupić? Soczek! Masz, Anastazja, soczek, daj, potrzymam ci to, żebyś soczku się mogła napić. Ja też gulnęłam. O Boże, Pola. Pyszek. Dzień dobry. To tutaj dla ciebie, Pola, walizeczka. Dziękuję. Bo wiemy, że byłaś dzielna. Z tą twoją nogą jesteś już duża, większa niż byłaś, kiedy byłam w szpitalu 8 prawie 3 lata temu. W szpitalu to ty, Pola, byłaś też 7 lat temu. No kiedy się rodzi? 8 lat temu, czyli kiedy się rodziłaś. Pola, masz? I usiądź. Bez kuli możesz tutaj. Jeszcze taką jedną, żeby nie bolało, ci dam tabletkę, bo będę musiała zrobić szczepienie. Ja to jestem już przyzwyczajona. W ogóle nie krzyczałaś, bo w ogóle nie bolało. No, ja ją tak nauczyłam. Aha. Pola, już jesteś zdrowa, możesz chodzić? No tak jeszcze troszkę nie. No to trzymaj mamę za rękę. Do widzenia. Do widzenia. I czekaj, nie pani jeszcze czeka. Trzeba tej małej zrobić operację. Mogę ją mieć na kolanach? Mogę.
Wiki.
Nie. Pola, ale trzeba było, masz astmę. Ej, ale mówiliście to do Anastazji, czy do mnie? Do Anastazji. Dlaczego powiedzieliście wtedy, Pola, masz astmę? Jak ja w ogóle astmy nie mam. Dobra, już Anastazja za kilka dni nie będzie miała astmy. Bo tak się uleczyła. Poza tym jeszcze trzeba ją na chwilę dać do łóżka. Wiesz, pani, trzeba zrobić operację na tej dziewczynce. Dobrze, a teraz tą operację się da zrobić? No, chyba najwidoczniej da się zrobić. Chyba się da zrobić, ale nie mówię, że się da na pewno. Chyba da się teraz ją zrobić, więc Pola, zabierz już jej ciuch. Idziemy tą operację zrobić. Na pierwsze piętro trzeba pojechać i tam się wszyscy wami zajmą. Operacja, ja jestem do zadań specjalnych. Proszę pacjentkę położyć. Pola, daj pieska. Idziemy. Dobrze. O, jakieś sytuacje? No tak, sytuacja. I to mocna, proszę pani. Proszę panią. Dobra. Andrzej. Tylko proszę smoczka jej. Smoczek. Trzeba zrobić przeszczep mózgu. O, okej, wszystkiego przeszczep trzeba zrobić. Zrobiła! O, już idziemy. Czekaj, już idzie. I najważniejsze, przeszczep serca. Będzie tutaj musiała siedzieć kilka dni. Przeszczep jelit już nie trzeba zrobić, ale już można ją zabrać. Moje dziecko. Panie Andrzeju, proszę z nią iść na salę. Nasz Pola, zobacz. O nie, Anastazja przeżyła? Przeżyła, przeżyła, przeżyła.
Trzeba ją zabrać na drugie piętro. Proszę jechać na drugie piętro. Tam jest ta pani lekarka, która was badała, no i Pola tam, no i Anastazja tam będzie musiała być przez kilka dni. Dobrze. Dobra, to jadę. To jedziemy. Proszę pani, proszę pani, udało się. Przeszczep był serca? Bo tutaj ktoś mi napisał, tak, był przeszczep serca. Pola, ja tutaj z nią posiedzę. Daj mi tylko jakieś ubranie dla niej i dla mnie. Dobrze. Masz, mamo, takie? Okej. Nie, bo ono mi bardziej Nie, to dla ciebie, mama. Bo ci bardziej pasuje. Dziękuję, Pola. A mi to pasuje. He. Dobra, proszę, mamuś, ja muszę już iść. Pa. Pola będzie... Anastazja będzie tutaj na bliższy jeden rok. Okej, to przyjdę za rok z tatą. Rok później. Okej, idziemy, bo Anastazja już jest zdrowa i pewnie większa. O Jezu, jaka... No, fajna, prawda? No Boże, mamo! Jaka ta Anastazja jest słodka. Pola, nie interesuj się nią. To ona już gadać umie? Niestety. Aha. Okej. Okej. Ale inhalator chyba weźmiemy. Jak będziecie chore, no to wtedy było... Boże. Do widzenia, do widzenia. Pola, jedziesz jutro na półkolonie. Dobra, mama. To się dzisiaj spakuj, okej? To się dzisiaj, Pola, spakuj, okej? Tak. Spakuję się. Okej. To jest nasz dom? No tak, Pola, to jest nasz dom. To znaczy Anastazja. Już mi się mylą te imiona. To my taki mamy dom? A to kogo pokój? Mój? Nie, twój jest tam. Tą kołyskę trzeba wynieść jakby co. No, ta kołyska już mi się znudziła strasznie.
Okej, to jest twój pokoik. Fajny. Tylko ściągnij mi to. Dobra. Misiek, miękki, śpiwór, dobry. Tylko czy się w nim zmieszczę? Zmieszczę. Będę mogła też spać, matka, na górze? Jak ci pozwolę, to zależy. A to był nasz piesek? Tak. Pola, no pakuj się. No, tylko to moje. Hihi, spakuję się. Nie, bo tu jest do szkoły.
A kto to ma taki krzesełek?
Pójdę też z plecakiem, ale na początek muszę z niego być. Pójdę z plecakiem też, ale na początek muszę wyciągnąć z niego wszystko. I pamiętaj, Pola, daj mi tą walizkę. Wyglądasz ekstra. Też chcę takie okulary, bo wyglądają na mnie ekstra. Anastazja! Idziesz na 10 dni to 4, 5, 6, 6, 7,
Masz długopis?
8, 9, 10.
Co będziesz jadła? Co ci przynieść? Co przynieść? Nie? Ciastko? Dobra. Też przyniosę, tak? Pójdę po ciastko, tak? Tylko tego suchego. Tego suchego.
No to, mamo, ja ci powiem, że ja jestem już spakowana na ten wyjazd. Okej, Pola, tylko że teraz już kończymy odcinek, pa pa.